Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Ostrołęczanom i mieszkańcom powiatu ostrołęckiego za ogromne zaufanie, którym obdarzyli Prawo i Sprawiedliwość. No i też osobiście mnie. Ten mój wynik jest lepszy niż 4 lata temu. To jest dla mnie wielkie zobowiązanie do pracy na rzecz mieszkańców Ostrołęki. Musimy jako wschodnie Mazowsze, jako ziemia ostrołęcka, jako miasto Ostrołęka mocno artykułować nasze potrzeby. Przez ostatnie lata Polska rozwijała się tak, jakby nie było wschodniego Mazowsza, jakby nie było naszego regionu. Na przykład autostrada A2 w kierunku do Siedlec stała w miejscu, nie budowano tej drogi. Droga kolejowa do Ostrołęki została całkowicie zapomniana, a jest mocno zdegradowana. Wycofano się z szeregu inwestycji, a te inwestycje, które kontynuowano, jakby chociażby S8, były przekładane na kolejne, kolejne lata, nawet dziesięciolecia. Także myślę, że mieszkańcy Ostrołęki, naszego powiatu, ale też całego wschodniego Mazowsza powiedzieli w tych wyborach, że nie godzą się na taki rozwój Polski, który polega tylko i wyłącznie na wzroście kilku metropolii. Nie godzą się na taki rozwój Polski, która proponuje młodemu człowiekowi wyjazd do pracy do Norwegii, do Anglii, do Niemiec. Prawdopodobnie każda rodzina w Ostrołęce dotknięta jest emigracją za pracą. To są konkretne wyrzeczenia poszczególnych rodzin z naszego regionu. I te wybory pokazały, że na to się po prostu nie godzimy. Jeżeli chodzi o mój osobisty wynik, no to jest on rzeczywiście bardzo duży, ale to też jest, nie ukrywam, dla mnie ogromne zobowiązanie do dołożenia wszelkich sił, ażebyśmy byli podmiotowo traktowani jako po prostu region, żeby Ostrołęka była traktowana podmiotowo. Swojego czasu w 2006-2007 roku, wtedy kiedy zacząłem ten projekt Komendy Policji, to okazało się, że był to jedyny projekt, który został zrealizowany dla naszego miasta, ale też z wieloletnimi opóźnieniami. Mówię tutaj o budowie Komendy Policji. Ale jest to za mało, jest to stanowczo za mało. No i chcę powiedzieć, że dołożę wszelkich sił, ażeby do naszego regionu powróciły inwestycje, żeby do naszego regionu powróciła nadzieja na lepsze jutro. Jeszcze raz serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom naszego regionu, wszystkim wyborcom za to ogromne zaufanie, którym zostałem obdarzony. I ja, i pan senator Robert Adam Mamontow.